Jane Austen, Duma i uprzedzenie, rozdział 27. Styczeń i luty upłynęły bez ważniejszych wypadków niż owe już opisane. Jedynym urozmaiceniem były spacery do Meryton, czasem po błocie, a czasem po śniegu. W marcu Elżbieta miała jechać do Hunsford. Z początku nie myślała o tym serio, kiedy jednak stwierdziła, iż Charlotta polega na jej dawnej obietnicy, zaczęła w miarę upływu czasu myśleć o wyjeździe coraz poważniej i z coraz większą przyjemnością. Długie rozstanie sprawiło, iż zatęskniła za Charlottą, a zapomniała nieco o swej antypatii do pana Collinsa. Wyjazd był czymś nowym, a że przy takiej matce jak pani Bennet i siostrach, z którymi niewiele miała wspólnego, Elżbieta musiała się niekiedy źle czuć w domu, zmiana nie była dla niej przykrością. Oprócz tego podróż dawała jej możliwość zobaczenia się z Jane. Krótko mówiąc, w miarę jak wyjazd się zbliżał, Elżbieta wyglądała go coraz bardziej niecierpliwie i przykro by jej było, gdyby się miał opóźnić. Wszystko jednak poszło gładko według pierwszego planu Charlotty. Elżbieta miała towarzyszyć Sir Williamowi i drugiej z kolei jego córce. Plan został nawet ulepszony, ponieważ postanowiono przenocować w Londynie i stał się tak doskonały, jak doskonały może być plan. Jedyną przykrość sprawiła Elżbiecie myśl, że zostawi ojca, który z pewnością będzie za nią tęsknił. Kiedy przyszło do ostatecznej rozmowy, pan Bennet tak zmartwił się rozstaniem z córką, że nawet prosił, by do niego pisała i prawie obiecał, iż jej odpowie. Pożegnanie z Wickhamem było przyjacielskie, z jego strony może nawet więcej niż przyjacielskie. Mimo nowego zainteresowania nie mógł zapomnieć, iż Elżbieta była pierwszą, która poruszyła jego serce i zasłużyła na jego uwagę, pierwszą, która go wysłuchiwała i litowała się nad nim, pierwszą, którą się zachwycił, to też w sposobie, w jaki ją żegnał, życząc miłej zabawy, przypominając, czego powinna oczekiwać od Lady Katarzyny de Burgh i wyrażając pewność, iż opinia Elżbiety o tej damie, jak również opinia o każdym, zawsze zgodna będzie z jego opinią, we wszystkim tym była troska i zainteresowanie. Czuła, iż ją to z nim wiąże szczerym szacunkiem i rozstała się z Wickhamem przekonana, że pozostanie dla niej zawsze wzorem miłego, czarującego człowieka, bez względu na to, czy się ożeni, czy nie. Następnego dnia towarzystwo, jakie miała w podróży, nie sprawiło, by z mniejszą przyjemnością myślała o panu Wickhamie. Zarówno Sir William Lucas, jak i jego córka Maria, dobroduszne, lecz równie jak on bezmyślne dziewczę, nie mieli do powiedzenia nic ciekawego, to też Elżbieta słuchała ich słów z taką samą przyjemnością, jak turkotu lekkiego powoziku.
Uwielbiała wszelką niedorzeczność, lecz zbyt długo znała Sir Williama, by oczekiwać czegoś nowego w jego opisach wspaniałości prezentacji u dworu i uroczystości nadania tytułu, a jego komplementy były równie wyświechtane jak uwagi. Drogę mieli krótką, zaledwie 24 mile, a wyjechali tak wcześnie, że w południe już stanęli przy ulicy Gracechurch. Gdy podjeżdżali pod drzwi domu państwa Gardiner, Jane siedziała w oknie salonu, wyglądając ich przyjazdu, a kiedy się zatrzymali, wybiegła ich przywitać. Elżbieta, wpatrując się bacznie w twarz siostry, znalazła Jane ku swemu zadowoleniu równie zdrową jak zawsze. Na schodach zebrała się gromadka małych chłopców i dziewczynek. Ciekawość widoku kuzynki nie dała im usiedzieć w salonie, a nieśmiałość, nie widzieli jej blisko rok, nie pozwoliła zejść niżej. Dzień upłynął niezwykle przyjemnie. Przedpołudnie na bieganiu po mieście i zakupach, a wieczór w jednym z teatrów. Elżbiecie udało się usiąść koło ciotki. Oczywiście zaczęły rozmawiać o Jane. Odpowiedź na jej szczegółowe pytania bardziej ją zasmuciła niż zdziwiła. Okazało się bowiem, iż choć Jane zawsze stara się zachować dobry humor, miewa jednak okresy przygnębienia. Można jednak przypuszczać, że to się niedługo skończy. Pani Gardiner szczegółowo opisała Elżbiecie wizytę panny Bingley i powtarzała rozmowy, jakie miała kilkakrotnie z Jane. Dowodziły one, że młoda panna sama serdecznie już pragnie zakończyć tę znajomość. Potem pani Gardiner zaczęła żartować ze zdrady Wickhama i wyraziła Elżbiecie uznanie za to, że tak dobrze ją zniosła. Powiedz mi, jaka jest panna King? Spytała. Przykro by mi było pomyśleć, iż nasz przyjaciel jest interesowny. Kochana ciociu, powiedz mi, jaka jest w sprawach matrymonialnych różnica pomiędzy interesownością a roztropnością? Gdzie kończy się rozsądek, a zaczyna chciwość? Podczas ostatnich świąt Bożego Narodzenia bałaś się, że pan Wickham ożeni się ze mną. Byłoby to bowiem nierozważne. Teraz zaś widząc, że chce się ożenić z właścicielką zaledwie 10 000 funtów, chcesz powiedzieć, że jest interesowny. Powiedz mi tylko, jaka jest panna King. Będę wtedy wiedziała, co mam myśleć. Wydaje mi się, że to dobra, porządna dziewczyna. Nie słyszałam o niej nic złego. Ale nim umarł jej dziadek, pozostawiając owe pieniądze, pan Wickham nie zwracał na nią najmniejszej uwagi? Nie, po cóż by miał to robić? Jeśli nie wolno mu było zdobyć mych uczuć, ponieważ nie mam ani pensa, z jakiego powodu miał się zalecać do panny, która go nie obchodziła, a która była równie biedna jak ja?
Ale wydaje mi się, że to trochę niedelikatnie ze strony Wickhama zwracać swe sentymenty ku pannie King natychmiast po wiadomości o spadku. Mężczyzna w potrzebie nie ma czasu na zachowanie pozorów, na co mogą sobie pozwolić inni. Jeśli ona nie ma nic przeciwko temu, czemuż my miałybyśmy się gorszyć? To, że ona nie ma nic przeciwko temu, wcale go nie usprawiedliwia. Dowodzi tylko pewnych braków w niej samej, braków rozsądku lub uczucia. Dobrze, zgodziła się Elżbieta. Niech będzie, jak ciocia chce. On jest interesowny, a ona głupia. Nie, Lizzie, wcale tego nie chcę. Wiesz sama, że przykro by mi było myśleć źle o młodym człowieku, który tak długo mieszkał w hrabstwie Derby. O jeśli o to chodzi, to ja mam bardzo niskie mniemanie o młodych ludziach pochodzących z hrabstwa Derby, a i nie lepiej myślę o ich serdecznych przyjaciołach z hrabstwa Hertford. Mam ich wszystkich dosyć. Dzięki Bogu jadę jutro tam, gdzie znajdę mężczyznę nie odznaczającego się ani dobrymi manierami, ani rozsądkiem. Jednym słowem niczym, co by mu mogło zjednać sympatię. Głupi mężczyźni to jedyni, jakich warto znać. Uważaj, Lizzie, twoje słowa mocno mi pachną jakimś wielkim zawodem. Nim koniec sztuki rozdzielił obie panie, Elżbieta przeżyła niespodziewaną radość. Została bowiem zaproszona przez wuja i ciotkę na wycieczkę, którą zamierzali odbyć w lecie. Nie ustaliliśmy jeszcze, dokąd się wybierzemy, mówiła pani Gardiner, ale może do krainy jezior. Żaden plan nie mógł sprawić większej radości Elżbiecie, to też skwapliwie i z wdzięcznością przyjęła zaproszenie. Kochana, kochana ciociu, zawołała, co za radość, co za szczęście! Wlewasz we mnie ochotę do życia. Żegnaj smutku i nudo. Czymże są ludzie w porównaniu ze skałami i górami? Jakież cudowne chwile będziemy przeżywać razem, a kiedy wrócimy, będziemy umieli, nie tak jak inni podróżnicy, mówić o wszystkim szczegółowo. Będziemy wiedzieli, gdzieśmy byli, będziemy umieli powiedzieć, cośmy widzieli. Nazwy jezior, rzek i gór nie poplączą się w naszej pamięci i nie będziemy wszczynać kłótni o położenie jakiegoś miejsca, chcąc je później opisać. Postaramy się, by pierwsze nasze uniesienia nie były tak nieznośne jak u większości podróżników.